Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Jesteśmy sobie na tym pięknym festynie, ale tu widzę taki też ładny punkcik, do którego chciałbym dotrzeć, bo niestety nic tu nie widzę. A mamy trochę pieniędzy, które można by było w bardzo dobry sposób wykorzystać. Wejdź tutaj na drabinkę. O, jeszcze tam mamy pieniądze. Chryste. Przecież mnie tu nie ma praktycznie. Nie widzisz mnie. Zapomnij, że tu byłem. O. Dokładnie. Mnie tu prawie nie było nigdy. Weź se tam, zajmij się robotą, a nie biednych ludzi, którzy chcą sobie po prostu wskoczyć na budynek, będziesz atakował. Tragedia, panie kolego, tragedia. Dobra, mapa uaktualniona. No i właśnie, i tutaj jest taki miły pan, gdzie ja bym chciał, o, na przykład to. Dziękuję. I to też sobie wezmę. Już nie mamy pieniędzy. <laughs> Ale za to ile mamy życia? <laughs> Ten pasek coraz dłuższy. Wartość willi się zwiększyła. Cześć chłopaki. Ja was ominę, żeby z wami nie zadzierać. I mamy tutaj kolejne zadanie, tak? Tak jest. Czyli to już będzie chyba wejście na tą imprezę. A nie, tutaj nie zdobyliśmy maski, bo oszukali nas.
I'm sorry, Ezio. We could not have known Silvio would cheat as he did.
Huh. You should have.
Sister, you told us to let you know if we saw that rotten culo who stole the golden mask. He's on his way to the Doge's party.
I will go. I can catch him before he arrives and take back the mask.
How? By killing the poor Stronzo?
Yes, you know what's at stake.
No. If you kill him, they'll cancel the party. And Marco will retreat back into his palazzo. We'll have wasted our time again. Steal the mask instead. Quietly.
My girls can help. They're already on their way to the party, all along the route. They can help you distract him while you acquire the mask.
Va bene, I can do that.
Okej. <clears throat> Czyli będziemy po prostu kraść. Super. Szpanie kurtyzany są już w drodze. Więc okej. Dobra. Trzeba by było znaleźć tylko nasz cel. Prawdopodobnie.
I've great metal work here.
Ci są źli. Ja już wyszedłem z tego.
I may be a bit disorganized, but I do know my smith.
No faktycznie dużo ich tu jest, ale... Co ja mam wziąć którejś ze sobą?
Deal.
Chodźcie dziewczyny, pobiegniemy troszkę szybciej. Okej, przepraszam za to małe cięcie, ale niestety gra mi się wywaliła. Więc... No. Tak to już bywa. Mam nadzieję, że to tylko jakiś jednorazowy wybryk. I pozwoli nam grać dalej. Ale gdzie nie widzę naszego celu? To jest dość niepokojące. A weźcie, zróbcie
Give them something to think about.
tak. Nie wiem, niech się rozproszy chłop.
Cos'è? Ti piacciono quelli in uniforme?
Bym jeszcze chciał tu wejść i zobaczyć, co tu jest w środku. A, strona kodeksu. Myślałem, że coś ociupinkę lepszego będzie, no ale nieważne, nie szkodzi. No nie widzę nigdzie naszego celu. Niepokoi mnie to bardzo. No tu powinien być, prawda? O, te się nadal tutaj bawią z chłopakami. A ja nadal nie widzę naszego celu. No co jest? Może on... A tu sprawdzałem? A. No niestety mnie wykrył. Ale przynajmniej wiem, gdzie jest. Jakby to już jest duży sukces. <laughs> Tak. Przynajmniej go znalazłem.
Przepraszam, chciałbym się schować. O, dziękuję. Dobra. I teraz weźmiemy sobie te kurtyzany.
Take the lead, Bello.
All right, you know what to do.
Weźcie go, rozproszcie. Ja sobie wejdę między te kurtyzany. Kradzież udana. Super. Czyli teraz możemy dostać się na imprezę, ale jak już mamy tutaj ten ładny punkcik, to też sobie na niego wskoczę od razu. Bo czemu by nie? Nie widzisz mnie. O, ty mnie za to widzisz? Nie widzisz mnie. No i tak niefortunnie skoczyłem. A, ja mam wejść na ten krzyż. No to dobra. Wrzucimy sobie synchronizację. Bomba. Mamy tutaj jakiś... Mamy akurat na wprost. No i git. Dobra, to teraz biegniemy na imprezę. Gdzieś tu? Tak jest, chyba tak. O, zamieniliśmy maskę. Teraz wyglądamy przecudownie.
Buonasera, signore.
Buona. Dzień dobry. Okej, czyli oni w ogóle nie sprawdzali, czyja to maska.
You made it.
Siema.
Marco is on a boat just offshore. He's set to make a speech in a few minutes. Use my girls until then. Move with them to stay out of sight.
Dobra. Ale tak w sumie to nikt chyba mnie tu nie zauważy, co?
Find him.
Teraz już mnie zauważy. A ja mogę sobie tak stać. A czym jest ten czasomierz? Że przez tyle nie mogą mnie zauważyć, czy jak?
Deal.
O, ale akurat dość fartownie.
Haven't I seen?
Dobra, bo one będą ich rozpraszać, więc ja będę starał się gdzieś tam
Honestly, my brother embarrasses himself with this display.
między nimi
You have no right to speak to him that way.
sobie skakać.
He's the Doge.
He is Doge in name only, and it's Venetian money he's paying.
Jeszcze 8 sekund, chyba.
Larger things at stake, and you know it.
Mam nadzieję.
Marco was the one chosen to lead. Your father may have thought he'd never amount to much.
Udało się, ale ciężko było.
Signore e signori, I present to you the beloved Doge of Venezia.
O. Dzień dobry.
Benvenuti! Welcome, my friends, to the grandest social event of the season. At peace or at war, in times of prosperity or paucity, Venezia will always have Carnevale.
Merda. He's not leaving the boat. I will have to swim out there.
I wouldn't try it. You'd be spotted right away.
Then I'll fight my way out there.
Wait!
Tonight, we celebrate what makes us great. How bright our lights shine over the world.
That's it. Your pistola. The one you stopped the murderer with. It's as loud as those explosions.
Ta, tylko że ja tam nie mam jak podejść teraz.
Time it right, and you'll walk out of here unnoticed.
I like the way you think, sister.
I'll be waiting for you back at the brothel, my son.
Albo może mam?
We all know we have come through troubled times, but we have come through them together, and Venezia stands a stronger city for it.
Chodźcie, dziewczyny, potrzebuję was. No chodźcie, chodźcie. Musicie ze mną iść. O nie.
Transitions of power are difficult for all, but we have weathered the shift with grace and
Nie mam jak tego zrobić za bardzo.
tranquility. It is no easy thing to lose a doge in the prime of his life, and to...
Chociaż... No, mamy to. Ale nie wiem, czy tak miało być.
No, it's too soon. I'm not ready.
We rarely are. Che la morte non sia crudele. Requiescat in pace.
Dobra, tak czy siak mnie nienawidzą. Wszyscy po kolei. Więc po prostu... Ała. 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 Ała! No kurwa, chłopie. Aha. Dobra, fajnie. Możesz zacząć kurwa biegać.
Dzięki, że stwierdziłeś, że warto by było zacząć. To miłe z twojej strony. Jakaś ławka? Jakieś miejsce, gdzie mogę... O, teraz to jest trochę za późno. Dobra, zróbmy tak. No. No. Padać ode mnie. O, o. Bo ten by mnie zauważył za chwilę. Więc spadalskiego robię. I spadniemy sobie tu.
You're not a stranger.
O. A, bo oni w ogóle wszyscy mnie teraz jakby rozpoznają. Weźcie się, zajmijcie tymi tam z tyłu. Jak mogę was prosić. No kurwa, przecież ja tam nie wskoczę nigdy. W taki sposób. Trzeba zacząć zbierać te. Trochę rozgłosu w dół. A. No tak. Nieźle, żeście zrobili blokadę, no. Polecam. Polecam więcej takich. Ja mam go po prostu zabić? Cicho bądź. A, Ezio nie zabijał cywili. A ja miałem go przekupić. No cóż. No. Niestety wyszło tak, że tego akurat cywila Ezio zabił. <laughs> Dobra, wyleczymy się. I śmigamy od razu tutaj.
Beautifully done! Che spettacolo! A true hero! You must be exhausted. Come, relax.
Ah, the savior of Venezia. What can I say? Perhaps it was wrong of me to doubt so readily. Now, we'll see where all the pieces fall.
Enough of that now. You've worked hard, my son. I feel your tired body in need of comfort and succor.
But I have such aches and pains, sister. I may need a great deal of comfort and succor.
Oh, that can be arranged. Girls!
Okej. Wolałbym uciec kawałek, bo tam są chłopacy, którzy mogą mi zrobić kuku. O, sekwencja 9 zakończona. A, działasz incognito, okej. Halo? O!
Ezio, Ezio! Ser Antonio wishes to speak with you.
Grazie for the message.
A jak ty żeś mnie znalazł, kumpel? Niesamowity jesteś w takim razie, jak mnie żeś tak oznalazł. Dobra. Ole tam pieniędzy jest nastakowane. O, nigdy się nie nauczę, jak biegać po tym mieście. No dobra, wskocz gdziekolwiek, chłopie. O co ci chodzi? Kurwa, no szybciej. No, dobra, nieważne. I tędy nie wejdę. O, wejdę na szczęście.
Ha ha! There you are! Come, Ezio. I'd like to introduce you to an associate. This is Agostino Barbarigo, soon to be Doge of Venezia, thanks to you.
È un onore fare la vostra conoscenza, illustrissimo. I'm sorry for the loss of your brother.
He had it coming. He was bought and paid for by the Borgia. A mistake I have no intention of making.
Come, Ezio. We have much to discuss. We've located Silvio Barbarigo for you. He's fled into l'Arsenale.
Ha! Fled? You mean occupied and joined by 200 mercenari, no less.
You're Doge now. Can't you command them to stand down?
The Committee of 41 has yet to confirm my ascension. And this little stunt of Silvio's has only made things worse. He has an entire army at his command.
Then help me to raise my own.
I figured you'd say as much. Bartolomeo d'Alviano is the man you seek. He and his men have little love for Silvio. He resides within the military district, southwest of L'Arsenale.
Va bene. I'll go and see him.
Okej, czyli będzie nowy Doża? A ten... Co tu się dzieje w ogóle? Będzie nowy Doża, który nie zamierza się dać przekupić. No dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, czy się nie da przekupić. My tymczasem zasuwamy do kolejnego punktu na mapie. Co ty zrobiłeś właśnie? Dlaczego ty na to wskoczyłeś, powiedz mi? Kumpel. Okej. Gdzie ja mam w ogóle biec? Ach, tam. Ach, tam. Czyli muszę biec tutaj na most. Przynajmniej tak będzie chyba najwygodniej i najlepiej. Zasuwamy na most. Gdzieś tu może. Nie wiem, ciężko mi ogarnąć te wszystkie mosty i tak dalej. Chłopco tam biegnie sobie. Ja cię nie gonię, luz. Jakby nie mam rozgłosu, więc nie mam po co cię gonić. Bo to chyba był ten od rozgłosu. Tu nas zdecydowanie nie lubią. Sobie szybko tylko przejdziemy boczkiem. Tak, bo to jest jakaś taka strefa zamknięta. O właśnie. Od razu się rzucili, jak tylko wbiegłem chociaż kawalątek. Więc nie będziemy tego robić. Luz, jak nie chcą, to nie będziemy. Nie potrzebujemy tam być, bo tam już wykonaliśmy nasz cel. I teraz pytanie, czy to jest tutaj?
Help!
Gdzieś tutaj na pewno. Ale chyba do góry, tak?
Help!
O tak, ojej.
You must be one of Bartolomeo's men. What's happened here? Where is he?
Silvio's thugs attacked, took him deeper into the district. North of here.
No.
Requiescat in pace.
Dobra. Zasuwamy po Bartłomieja.
Good citizens, in its wisdom, the Minor Council has approved the reopening of trade links.
Niepokoi mnie tylko to, że nie pokazuje mi ile do celu. Mamy tu gdzieś to? Aha. Dobra, we tam idź sobie tym łucznikiem, czy kim tam jesteś. Co wy macie do tego, że se ktoś po dachach biega? Normalna rzecz. O, to gdzieś tu. To teraz to ja zdecydowanie na dach muszę wejść. Nic mu nie zrobię, prawda? A na pewno nie stąd. Podejdziesz?
I don't know. I must be tired.
Dobra, nie macie.
You have no honor, no valor, no virtue! And people wonder why it is Venezia's star has begun to fade.
Gdzieś tam coś krzyczy ktoś.
I'll show mercy to whoever here has the courage to release me. All the rest of you are going to die! By my hand, I swear it!
W sumie to możecie mi się przydać.
Sort of man sells his honor and dignity for a bit of coin. Realize you are in service to a traitor and a coward!
Tam bym musiał podejść, ale po cicho, po cichutku, bo wtedy dwóch będę w stanie.
Oh, do you think I don't know why you've chained me up? Do you think I don't know who pulled Silvio's puppet strings?
Work your magic.
His weasel of a master since before most of you were even glimmers in your father's eyes!
Dajcie na niego. I następnie
Let me out. Let me out!
na nich.
Giuro che quando uscirò da questa gabbia, il mio unico pensiero sarà spiccarvi dal tronco quelle teste di cazzo e ficcarvele per il culo!
A co wy robicie?
And I don't
No dobra.
head either. Oh, and what a grand display it will be! The likes of which shall be sung of for years!
O, udało mi się nawet kontratak zrobić ukrytym ostrzem. O, i znowu. No i dobra.
Luridi codardi!
About goddamn time!
Witam. Ej, co ty tak krzyczysz?
I don't know if I should kiss you or slap you. Maybe both, just to be safe.
That's quite all right.
<laughs>
Who are you?
I'm Ezio Auditore da Firenze. I'm here to rescue you.
Let's see who winds up rescuing who.
What do you mean?
Oho.
Down there! Stop them!
What? Oh, sorry.
Let's see what you can do!
No, zablokowałem się. Nic nie widzę. Uuu. Sorry, baby. Ale to jest dobry mieczyk. Ten kupiony. Super sprawa. O.
Polly,
Very effective. Well,
Dobra.
we should go.
O, Bartek.
agree. There are still more heads to be smashed.
Perhaps we should try and avoid conflict.
Why? Are you afraid?
No, just practical. Given that they outnumber us 100 to 1.
Watch for the large one.
Tam.
Dante, he's called. Most of Silvio's men are useless, but that one's trouble.
Wybijemy wszystkich z Bartkiem. Bartek jest kozak.
As you wish, Bella mia. Ah, sweet freedom. How I have missed you.
O.
Silvio set his men to ransacking your place. Prepare yourself for a fight.
O.
They say that new contraption from Padua does wonders.
Dobra.
No need.
Zróbmy to tak. Mamy kolejnego. Bomba. A tego po prostu wyciupciamy wszyscy naraz. Jakkolwiek to nie brzmi, to co właśnie powiedziałem. No i dobra.
Save them.
Jemy. Oho. Przepraszam. O, kumpel. Aha, bo tutaj... To nie tutaj. Ja sobie ich tak zaatakowałem po prostu. Dobra, to sobie chociaż pieniądze wezmę stąd, jak już tu jestem. Dobra.
Don't overextend yourself now.
On me.
Find me a place to put my fist in!
Follow my lead.
Co ty mówisz do mnie? No tutaj mieliśmy dotrzeć, nie?
Andiamo.
No, jesteśmy.
If you value your life, you'll stand down.
Never! What good is a man's life if it's not lived free, eh? I'll not go back into a cage.
Then you'll go into the ground. Kill them!
Naprawdę.
Don't let him get away!
Co wam to dało?
What a mess they've made. Bianca. I hope she is unharmed.
O, jakaś żona? Chyba jakaś żona, czy coś w tym stylu. Ale czy to jest żona, czy to nie jest żona, to dowiemy się w kolejnym odcinku. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!